Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Willow serii Dasz Radę Willow. Dawno jej nie było w takim wydaniu domowym, ale minął już jakiś czas, Willow wróciła do domu i mamy piątek, 10 rano. Ona w ogóle czuje się bardzo dobrze, ale brakuje jej towarzystwa. Ona w tym Komorebi tęskniła za domem, tęskniła za znajomymi, nie miała kontaktu właściwie z nikim, Rory się nie odzywał i trochę była mimo wszystko samotna, choć popracowała właśnie nad swoimi różnymi książkami, dzięki czemu zarobiła trochę pieniędzy. No i może sobie teraz pozwolić, klatki spadły, na parę dni jakiegoś takiego bardziej, można powiedzieć, lenistwa. Cóż, tak, jako że ma mało towarzystwa, Jezus, co tak się dzieje? Może zaraz się samo odblokuje. Co chciałam zrobić? Jako że ma mało towarzystwa, to myślę, żeby wyjść może gdzieś z Rosalie na jakąś kawę. Jutro jest ten Finchwick? Tak, jutro jest jarmark ogrodniczy Finchwick, więc wybierzemy się na niego ze swoimi roślinami. W końcu czekaliśmy na to chyba z 2 albo 3 simowe tygodnie, więc bardzo długo. Także tego, żarty żartami, bierzmy Rosalie i idźmy w takim razie na jakąś poranną kawę, może dawno też się nie widziałyśmy. Może wyślimy, nie, zaprosimy ją tak normalnie, bo chciałabym iść właśnie do jakiejś może kawiarni, może w Wierzbowej Zatoczce. Tutaj raczej nic takiego nie ma, więc przejedziemy się do Wierzbowej. To może pójdziemy do baru. O, kafe, okej, dobra. To weźmiemy w takim razie o Rosalie i spotkamy się z nią właśnie na jakiejś kawie i pogaduchach. Willow na pewno to się... Tu zima, zimno. Idziemy sobie zamówić kawkę. To jest jakiś Dean. Najpierw się z nią przywitamy oczywiście. O, zapytał, jak minął dzień. Poplotkuj, o już nie ma, popraw humor. I zamów drinka. Nie, ja bym chciała kawę. Dobra, to zamów drinka dla grupy. Może będzie z lodami, to może trochę za zimno. A tu jest kawa. O, to może zatrudnimy obsługę, zatrudnij baristę. Zatrudnimy sobie, niech przyjdzie przynajmniej usiądziemy i wypijemy sobie kawę, a nie drinka. Usiądziemy razem tutaj. Zaraz powinien barman przyjść. I co, nie można tu wejść? Ha, a tędy górą na przykład? Nope. Co to tak zrobione? Może zamknięte? Maybe. No dobra, no to weźmiemy w takim razie drinka dla grupy. Jest grubo po 10. <laughs> Ej, jest w ogóle dzisiaj noc szaleństw, to nawet dobrze się sprawiło. No to śmietankową kolę. Śmietankową kolę, słuchajcie, to będzie w takim razie kola jakaś taka fajna, fancy. Usiądziemy sobie razem i pogadamy może tutaj w kąciku, tak żeby mieć trochę intymności i prywatności, żeby móc poplotkować, pogadać sobie ze sobą. Fajnie, przyjemnie. O, przynajmniej spełniła sobie też noc szaleństw. No i super. Tobie zimno, o to ubierz się, kobito. Wzięłyście sobie to picie? Wzięłaś? Nie idź, nie idź. Gdzie ona idzie?
No pożegnała się. Nas wystawiła. Zobacz, nawet nie zdążyliśmy nic z nią pogadać i już musiała iść. Ciekawe, co się stało. Nie znasz tutaj kogoś, żeby z nimi się dosiąść, porozmawiać? Ej, Parker Stone. Dobra, zgódź się. Chociaż myślałam, że chce z nami porozmawiać bardziej. To może z barmanką? Przyjazne w takim razie, o, wesołe zapoznanie, chociaż kogoś poznasz. No i wypadałoby ci się też ubrać jakieś ciepłe ubranko, bo tu jest jednak zimno. Niech poplotkują trochę, przynajmniej to towarzystwo trochę wzrośnie. Skoro każdy ją olał, i Rory, i nasza tu koleżanka, jak ona miała na imię, nie pamiętam. O, Rosalie. To co zrobić, nie? Co zrobić? Jaka ładna simka! Nice, bardzo ładna, tylko no zła. Ale bardzo ładna.
Easy.
Co? Co?
Dumpsa.
Co?
Maybe Gobi.
Willow woli dziewczyny? Boże, klatki. What? Próbuję uspokoić, powiedz, nie denerwuj się, kobieto. Nie ma czego się denerwować. Jest piątek, 13, zaraz wolne. Weekend, fajrant. No to jak nie było Rosalie, no to wybrała sobie nową koleżankę, trochę za bliską <laughs> koleżankę, bo jednak jest... O, jednak nie. Jednak coś tu jest nie tak. Ale to towarzystwo trochę podskoczyło, więc możemy zaraz wrócić do domu. Będziemy czekać za jutrzejszym dniem, ponieważ na ten dzień Willow czekała bardzo, bardzo długo. I no, ma nadzieję spełnić swoje marzenie, czyli mieć największą roślinę w całej okolicy. Więc zobaczymy, czy jej się to uda, czy uda jej się zdobyć nagrodę. Mam nadzieję, że tak, bo sama się tak tym ekscytuję, nie mogę się doczekać. Więc no, zobaczymy, zobaczymy. Zaraz wracamy do domu, bo tu nie ma co robić, jak widać, wszyscy sobie poszli. Taka godzina trochę obiednia, więc pewnie ludzie głodni. W ogóle pięknie wygląda, zobaczcie, ten ośnieżona wierzbowa zatoczka. Bardzo ładnie to wygląda. Aż sobie porobię kilka zdjęć. Może będę miała do miniaturki albo coś. Ej, my tu mamy jeszcze ozdoby, możemy je ściągnąć, bo już jest, chociaż będą znowuż jutro jest też Sylwester. Ale ściągamy na razie czas na jakiś fajny obiad. Podaj obiad. Zupa z małży? Nie, mini, chyba że coś masz w lodówce jeszcze. Masz. To weź sobie resztki, nie będziemy marnować jedzenia. O, mamy szpinak, mamy ziemniaki, możemy sobie to też zabrać. Mamy gruszki. Zimą? O, proszę, jak pięknie. Ziarenka będą dla ptaków. A ty jesz to swoje jedzenie też. I jedzenie mają i ptaki, i Willow. Wszystko się zgadza. Chodź do domu, możesz się ogrzać, bo jest zimno. Lodowato właściwie. Zobaczcie, silne opady śniegu, lodowato śnieg. Co tu ci śmierdzi? Coś jest tutaj śmierdzącego jeszcze? No ma teraz ten talerz, który z którego przed chwilą jadła, ale tak, no to nie ma tutaj chyba żadnych rzeczy. O, przyszła ciocia! Świetnie. Bardzo fajnie. Zaproś do środka, niech przyjdzie, niech się ogrzeje. Fajnie, że do nas przyszła, że ona nas cały czas pamięta w ogóle przez ten...
Przez ten cały okres dziwny taki, rodzinny całus. O, rodzinny całus, ciocia jak zawsze odwalona. O, jakie urocze! I znajduje czas, rozmawiaj o mroźnej pogodzie. Chodź może zaparzysz, a wyczyść, aha, zestaw do parzenia herbaty. A, i tutaj jest jeszcze jakiś talerz śmierdzący, okej. I wypij sobie, o, ciocia nam posprzątała, <laughs> super. W ogóle jakaś siara ciotka przyszła, pierwsze co robi, to sprząta. Nic się nie zmienia u tej Willow. Powiedz jakąś śmieszną historię, która się wydarzyła. No i zaraz towarzystwo idzie w górę. Fajnie tak się spotkać właśnie przy herbatce zimą. Zobaczcie, tutaj śnieg w ogóle za oknem, nawet nie widać, bo jest wszystko tak zmrożone. Tutaj gorąca herbata. Przy, proszę bardzo, grzałce. Więc na pewno jest ciepło, nie wierzę, że nie.
Sieg. Vena Garza.
O, i siku jeszcze, proszę. Dobra, ciocia niech sobie już idzie, wystarczy nam tych pogaduszek. Fajnie, że przyszła, ale nie wypiła herbaty żadnej. My mamy super, się czujemy, więc możemy trochę posprzątać w domu. Podkurzaj. O, naczynia są zmyte. Chyba że jeszcze coś gdzieś śmierdzi, ale nie widzę. A my będziemy widzieć rano już. O, nie ma tutaj na razie co robić. Willow sobie posprząta trochę w domu, poogarnia, bo jednak nie było jej przez, no, całkiem długo. Więc mogło tutaj się nabrudzić, mogło się nakurzyć. Ma co robić. Zdecydowanie dziewczyna ma co robić. 7 rano, ona już jest na nogach, zaraz sobie coś zje. I w ogóle będąc jeszcze w Komorebi kupiłam bardzo dużo tych simików, ale dużo nowych nie udało mi się zdobyć. Tylko kilka właściwie, zobaczcie. To nie jest duża kolekcja na to, co ja kupiłam i ile hajsu na to wydałam. Już część i tak sprzedałam, ale zostały jeszcze w jakiejś tam stopniu, zobaczcie, po 4, po niektóre po 3. Ten chyba miałam z 6. <laughs> Więc naprawdę, naprawdę nic ciekawego nie dostałam w tych simikach, choć ten średniowieczny kosiarz naprawdę jest fajną zdobyczą za bardzo dużo hajsu, a reszta to tak wiecie, nie opłaca się wręcz nawet sprzedawać za bardzo. Także no, nie udało mi się zbyt dużo w ogóle. Jaka akcja! Ona by mi umarła. Spadła na nią ta maszyna chyba z 2 razy i miała ten nastrójnik, że jest tam bardzo obolała jakoś tak i że jeszcze raz, gdyby ją pewnie przygniótł, to by się jej coś stało. No zmarłaby mi na bank, na bank by umarła na tym. I jakoś tam odczekałam chwilę, zniknął ten nastrójnik, czy na drugi dzień poszłam i znowu ją przygniótł. Więc już nie było tego nastrójnika, już nie było tego zagrożenia, ale jakbym zrobiła jeszcze raz pod rząd, to by była katastrofa. Willow by zmarła. Na szczęście żyje, ale generalnie było blisko. Wracam po kilkugodzinnej przerwie dla mnie tego samego dnia, ale już nie pamiętam, co ja chciałam zrobić w domu, zanim pójdziemy na Finchwick. Więc ja sobie przypomnę, a my chyba będziemy widzieć się już na tym festiwalu, o której to w ogóle się dzieje.
Bo nie pamiętam, o której to jest. O 15:30 dopiero. Dobra, to ona tutaj sobie coś tam porobi w domu. I my się widzimy za te kilka simowych godzin. Wtedy weźmiemy sobie te rośliny i pójdziemy zdobywać, mam nadzieję, nagrody. Mamy 15:15. Wzięłam wszystkie nasze rośliny do wyposażenia. Mamy dynię, która waży 32 kg. Mamy sałatę o wadze 3,30. Mamy arbuz 42 kg. I mamy dwa bakłażany. Dwa bakłażany o wadze każdy 14 z hakiem niecałe 15 kg. Myślę, że arbuz jest takim prawie, że może nie pewnikiem, ale ma dużą szansę, tak samo jak dynia. No zobaczymy, wystawimy, zobaczymy, ile będziemy mogli w ogóle wystawić, bo ja nie wiem, nie byłam jeszcze na tym festiwalu olbrzymich roślin jako wystawca, nazwijmy to. Chodź już, podejdź tu, podejdź. Dobra, zostaw już nie lep bałwana, tylko chodź. Od razu weźmiemy udział sobie. Drzewo owocowe, ale jakie drzewo owocowe? Jakie owoce tutaj rosną, przepraszam. Jakie owoce? Co proszę? Ja nie mogę swoich olbrzymich? Czy to tutaj... Gdzie są moje... Przepraszam bardzo. To miały być olbrzymie. Ja tyle czekałam na to. Dlaczego ja nie mogę przekazać zgłoszenia jako moje duże rośliny? Bez kitu, dlaczego? Oszukali mnie banda decydentów. A najzdrowszą, najszczęśliwszą roślinę do konkursu. Ja myślałam, że to chodzi o duże rośliny. Mamy szpinak i mamy ziemniaki wyjątkowe. Nie wiedziałam. Okej, czyli mamy tylko ziemniaki, ziemniaka <laughs> przekażemy. No to po co ja to hodowałam? Dlaczego nikt mi nie powiedział, jak to ma być? Ej, kim ty jesteś? Chodź się przywitamy. Wesołe zapoznanie. Przekazaliśmy ziemniaka. Nawet nie wiem, czy wygramy z tym ziemniakiem. Może być tak, że nie wygramy, mimo że będziemy jako jedyni <laughs> mieć cokolwiek, jakiekolwiek zgłoszenie. O co chodzi, Kayson? Czy mogę pomieszkać u ciebie? Nie, kochany, nie, przepraszam. Chodźmy, gdzie są wszyscy? Dlaczego nikt nie przekazuje zgłoszeń o ciasta i o rośliny, tylko my sami? Smutne to, że nikogo tutaj nie ma i jest tak pusto. O proszę, jeszcze noworoczny toast, jeszcze się załapała. No i świetnie. Oni tutaj sobie trochę plotkują, tak się dowiaduję, co tam słychać na mieście, na wsi, bo nie było jej w końcu długo, więc musi teraz wszystkie plotki zebrać.
Baroda.
Więc się teraz wypytuję, co słychać.
Wesa Ooh Moochie Peachy.
Ciekawe, czy dowie się czegoś interesującego. O, ktoś też dał. Ej, ktoś też dał ziemniaka. Czyje to jest? Normalny, no to spaduwa. A to? Też normalny. Wypraszam sobie, to jest nasz najlepszy ziemniak. Gdzie jest nasz ziemniak? To jest nasz ziemniak. Wyjątkowy. Obejrzyj zgłoszenia, obejrzyj wszystkie zgłoszenia, bo na razie twoje tulipa. No ktoś się postarał, w sensie, że zasadził, ale nasz ziemniak jest faktycznie najlepszy, kurde. Wyjątkowa pyra to jest. Nikt nie ma takich ziemniaków w okolicy. Nikt nie ma takich ziemniaków, tylko u nas są takie ziemniaki. Ona jest nieswoja, ma złamane serce. Coś jest nie tak.
Hey, Swarsalatuni.
Jej przeznaczeniem była cicha egzystencja w niedoskonałości. <laughs> O, myślę, że ma szansę na wygraną.
Bratza.
To jest twój ziemniak. Ten okaz wygląda naprawdę zdrowo. Nie zdziwię się, jeśli wygra. Co tam, Ramona?
Lemfi Nula.
Spaduwa, matka. Spaduwa. A ciasta jakieś są? Nie ma żadnego ciasta na konkurs. Jak na razie nasz ziemniak cieszy się największym powodzeniem i najbardziej się podoba. Słuchajcie, jesteśmy ziemniaczaną królową. Możemy zbudować ziemniaczane imperium. Ordery z ziemniaka będą miały teraz jakąś wartość, mając takie pyry w zanadrzu. To jest coś. To jest plan. Może będziemy sprzedawać ziemniaki, ej. O, może poplotkuj trochę. Jeszcze dowiedz się tutaj od pani, o co chodzi. To jakieś pytanie o Barabara.
Noba.
Czy to jest pytanie o romanse? Ona jakoś wypytuje coś dziwnie. Ona coś wie. Ona coś wie. Willow jest ewidentnie smutna. Widać po minie nawet drinek jej nie pomaga, żeby mogła sobie drinusia wypić. Niestety humor ma paskudny. No i co? I jest ten konkurs się kończy, czy nie? W ogóle możemy zrobić też postanowienie.
Sabrita.
Zrób postanowienie. Myślę, że jej postanowieniem może być napisać książkę. To jest takie oczywiste. Może chciałaby zdobyć drugą połówkę. Że to będzie jej postanowienie.
Ba.
W końcu za godzinę? To co, ja godzinę pomyliłam?
Lumbic Jarl.
Nie ma tutaj toalety. O, tu idź. No i co? I kto wygrał? Jest ostatnio bardzo pewna siebie. Ej, to jest mega fajne.
Fajna cecha, bo to wyszło automatycznie. Ona nie jest już taka nieśmiała, tylko jest śmiała. I to wyszło nie do końca zgodnie z zasadami, bo zasadą było to, że ona musi zdobyć chłopaka, żeby ta cała przemiana już naprawdę się zakończyła. Ale tutaj gra sama nam podpowiedziała, że to jest dobry moment na to, że Willow no, rozwinęła się. I myślę, że możemy się trochę wbrew regułom zgodzić, ale sama ustaliłam te reguły, więc też mogę je nagiąć. No i wygraliśmy pierwsze miejsce konkursu ogrodniczego. Pięknie. Drugie miejsce. Drugie miejsce, przepraszam. Jak drugie miejsce? Kto, przepraszam bardzo, zdobył pierwsze miejsce? Ten podwiedniętych tulipan czy ziemniak z łętami, ja się pytam. Mieliśmy wspaniałe pyry. I co? Jesteśmy żarcie przynajmniej jakieś. Do domu wraca, jestem zła. Mieliśmy wygrać. Słuchajcie, Willow jest bardzo smutna, bo podczas tych wszystkich plotek, które słyszała podczas tego całego wydarzenia Finchwick, dowiedziała się, że Rory, słuchajcie, ma dziewczynę. A przynajmniej jeśli nie dziewczynę, to się z kimś na pewno spotyka, z jakąś dziewczyną. I dlatego Rory ostatnio nie odwiedzał za bardzo Willow, nie kontaktował się. Tak naprawdę ostatni raz widzieli się w Komorebi, no ale w simowym czasie było to już dość dawno temu i od tego momentu za dużo kontaktu to nie mieli. Dlatego Willow jest naprawdę bardzo smutna. Jakoś tak zrozumiała, że no zależy jej na nim i popełniła błąd, że nie zabrała się za niego wcześniej. Ale jako że ma tą dziewczynę, no to nie chce się jakby wciskać między wódkę a zakąskę, więc postanowiła usunąć się w cień. No i tkwić na razie w tym swoim smutku. I no cóż, musi jakoś się z tym pogodzić. No i cóż, a teraz będziemy się żegnać i zobaczymy się w kolejnym odcinku, co zrobi Willow, czy zdecyduje się jednak na to, żeby powiedzieć Roriemu, co tak naprawdę czuje i co czuła w głębi serca, ale jako taka trochę zahukana dziewczyna nie dostrzegała. I cóż, no mam nadzieję, że jej się uda, a tymczasem ja Wam bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!